No, tak, oto jak sobie model, tylko go włączę, jak działa z oryginalnym silnikiem i y, oryginalnym napędem. Wsteczny. A zaraz zobaczymy sobie tutaj. No, prawie, prawie układ napędowy poskładany. No, model waży. Zyskał wagę. Kierowanie działa. To jeszcze jest stare, trochę zmielone serwo, no to przypuszczę na trybach. Na przekładni. Jest stary, oryginalny folding. Te, te uchwyty, to mocowanie musi mi dojść. Ale jest muka. <laughs> Muka jest taka, że ten wał, znaczy oba tylne i przednie są tej samej długości. Jakieś pięćdziesiąt, pięćdziesiąt osiem milimetrów z grubsza. O, puszczaj. No to wyszło sześćdziesiąt, no ale jest pięćdziesiąt osiem milimetrów. I jest za długi. Za długi jest o dobre, kurczę, no dobre centymetr. Znaczy centymetr to nie, no ale nie, no o centymetr. O centymetr jest za długi wał. Nie wiem czy, muszę zobaczyć, czy są krótsze wały. Może są. Stary w sumie wcale nie jest wiele krótszy i też, i też, też byłby za długi, ale jego to akurat można byłoby skrócić. To jest najmniejszy problem.
Ale muszę zobaczyć, może z metalowym, metalowym mocowaniem mostu ten most może po prostu cofa się. Nie wiem. Jakby się okazało, że się cofa, no to nie ma to tematu, po prostu trzeba poczekać. No ale jak się nie cofa, no to muszę, kurczę, coś wymyśleć. Przekładni nie za bardzo idzie przesunąć do przodu. Tutaj można byłoby te pół centymetra psunąć, gdzieś pougrywać, pougrywać te kilka milimetrów, ale to strasznie, strasznie tak na styk byłoby. A niemniej silnik chodzi, to przekładnia i silnik, to wszystko zasmarowane, chodzi bardzo pięknie. Chodzi cicho, gładko. Ale co z tym? Nie mam pojęcia. Muszę zrobić jakiś research. <laughs> No, starczy na dzisiaj.